Tegoroczna jesień zapowiada się wyjątkowo gorąco, ale nie mam na myśli temperatury za oknem, a atmosferę, która będzie podczas koncertów, które tej jesieni będą, wielu atrakcyjnych koncertów, a które z nich szczególnie polecam i na które się wybieram oraz mam nadzieję, podczas których spotkam wielu z Was, sprawdźcie, oglądając ten materiał. Cześć, witajcie. Michał Bigoraj, porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Razem z Homerem, który dzisiaj wystąpi w charakterze dżingla, zapraszam Was na kolejny odcinek mojego muzycznego vloga, którego temat zdradziła już czołówka. Chciałbym bowiem dzisiaj z Wami porozmawiać na temat jesiennych koncertów, które przed nami. Bowiem jesień nie musi się kojarzyć tylko z zimnem, chłodem, o czym może świadczyć chociażby moja bluza, bo na ogół występuję w koszulce. Dzisiaj mam bluzę, ale tematyczną, z napisem Urodzony by grać. Bo kojarzyć może nam się także z świetną zabawą i znakomitymi muzycznymi emocjami podczas koncertów. A tych koncertów tej jesieni będzie sporo. Sporo takich, które warto polecić, zatem bez zbędnych ceregieli przejdźmy do nich. Opowiem Wam o nich w sposób chronologiczny, dość krótko, tym bardziej, że już o niektórych z nich mówiłem, chociażby na moim ostatnim live'ie, gdzie temat koncertu zasygnalizowałem. Teraz jednak bardziej bym ten chciał temat rozwinąć. Co ciekawe, to na początku tego roku ja już nagrałem vlog, w którym, jak co roku zresztą na początku każdego roku, polecam Wam wybrane koncerty, na które warto się wybrać, ale co ciekawe, to wówczas skupiłem się tylko i wyłącznie na artystach zagranicznych, a teraz skupię się głównie na artystach polskich. To jest jedna główna różnica. A druga główna różnica jest taka, że w tamtym vlogu, który zapowiadał tegoroczne koncerty, powiedziałem o koncertach, które miały miejsce zimą, wiosną i latem. W ogóle nie poruszałem tematu jesieni, zatem wszystkie te koncerty, które powiem Wam dzisiaj, zostaną na tego typu vlogu zaprezentowane po raz pierwszy, bowiem wiele z nich w ogóle nawet nie było jeszcze na początku tego roku ogłoszonych. A że tych koncertów jest dużo i że one są atrakcyjne, to myślę, że warto do nich płynnie przejść. Pierwszy z nich zobaczę już w tą niedzielę. Jest to koncert, o którym już mówiłem, a właściwie to nawet koncerty, bowiem to będzie kilka różnych występów w różnych konfiguracjach, w różnych składach, a odbędą się one w ramach imprezy Purple Day, która jest naturalną kontynuacją memoriału Jona Lorda. Purple Day oczywiście jest imprezą w hołdzie muzykom i muzyce Deep Purple, a także zespołom, które w jakiś sposób były z tym zespołem i nadal są kojarzone, czyli Whitesnake, Rainbow, generalnie tworzących tak zwaną purpurową rodzinę. Oczywiście takim głównym patronem tej imprezy cały czas jest znakomity, zmarł już niestety klawiszowiec formacji Jon Lord. Tak jak powiedziałem, kiedyś ta impreza nosiła, tytuł jego imienia. W tym roku po raz drugi odbędzie się ona pod hasłem, pod nazwą Purple Day. Jej organizatorem jest Łukasz Jakuboiwcz i właśnie do rozmowy z Łukaszem Jakubowiczem, który zdradza szczegóły tej imprezy, tego, kto na niej wystąpi, czego się można spodziewać. Zapraszam Was po raz kolejny, mówiłem już o tym na moich vlogach poprzednich, a tutaj jedynie sygnalizuję, że w ekranie końcowym tego filmu znajdziecie przekierowanie do rozmowy z Łukaszem, które powie na temat tej imprezy, która jest przede wszystkim hołdem dla 40-lecia wydania albumu Perfect Strangers, jednego z najważniejszych w historii Deep Purple, ale także ikonicznego dla muzyki rockowej w ogóle. Już ta impreza odbędzie się 13 października w niedzielę najbliższą w Terminalu Kultury Gocław, o czym chyba nie dodałem. Natomiast już dzień później pojawi się na jednym z dwóch koncertów Czerwonych Gitar, które świętują swoje 55-lecie istnienia. Te koncerty odbędą się w warszawskiej scenie RELAX o godzinie 16 i 19:30. Ja będę prawdopodobnie na tym drugim koncercie o Czerwonych Gitarach w kontekście ich największego, może nie przeboju, ale mojego ulubionego utworu, czyli Kwiaty we włosach. Pisałem w ostatnią niedzielę na moim profilu dziennikarskim Michał Bigoraj, popiszmy i porozmawiajmy o muzyce. Odsyłam Was do niego, tam również znajdziecie informacje o tych koncertach, w tym również przekierowanie na wydarzenia, które tych koncertów dotyczą. Wiadomo, że to jest zespół, który jest fenomenem w historii polskiej muzyki, być może najdłużej działający. Wprawdzie tylko jeden muzyk, perkusista, kompozytor, wokalista Jerzy Skrzypczyk jest w składzie od początku, ale myślę, że warto zobaczyć tę legendę i samemu sobie wyrobić zdanie, czy ich działalność ma dalej sens. Ja na Czerwonych Gitarach byłem chyba tylko raz w życiu i to 30 lat temu właśnie, więc dla mnie to będzie fantastyczna podróż sentymentalna i jestem bardzo ciekaw, jak zespół wypadnie i z pewnością tymi wrażeniami podzielę się z Wami później na moim Facebooku. Was zachęcam, są jeszcze bilety na koncerty, naprawdę warto to zobaczyć. Zespół tymi koncertami świętuje swoje 55-lecie. Ale ten tydzień przyszły być może będzie w ogóle wyjątkowo aktywny, jeżeli chodzi o koncerty, bowiem już 16 października Również w Warszawie, tym razem w klubie Progresja, odbędzie się koncert Apocalyptiki, czyli zespołu dla mnie bardzo ważnego, zespołu, z którego zrobiłem pierwszą płatną relację z koncertu. Było to lat temu ponad 15. Potem widziałem ich jeszcze na przystanku Woodstock, między innymi, a może tylko, już nie jestem pewien. Na pewno zamierzam wybrać się również teraz do Warszawy, tym bardziej, że Metallica będzie grała w ramach promocji swojej znakomitej płyty Apocalyptica Plays Metallica, część druga, czyli kontynuacji projektu sprzed kilkunastu lat, już blisko 20, przepraszam, blisko 30, bo to był bodajże 96, bo właśnie w tym roku zagrali po raz pierwszy w swojej aranżacji utwór Metalliki, od których zaczęła się wielka kariera tego zespołu. W tym roku wydali płytę, na której są inne utwory Metalliki przez nich zaaranżowane i ta trasa koncertowa jest właśnie temu głównie poświęcona. A dzień później, tym razem w Spodku, odbędzie się koncert, którego poniekąd zapowiedzią i takim niejako before party był koncert pierwszy, o którym powiedziałem dzisiaj, czyli Purple Day. Bo 17 października w Spodku zagra Deep Purple. Oryginalne Deep Purple w ramach trasy promującej ich najnowszą płytę. Trasa nazywa się One More Time Tour. Już Purple się wiele razy żegnali z koncertowaniem, z publicznością, więc wydaje mi się, że nie można tego w kategoriach definitywnego pożegnania rozważać. Ostatnio jestem prawie na każdym koncercie, który zespół gra w Polsce w różnych miastach. Tym razem też się wybieram, tym bardziej, że będzie również zacny support, którym będzie zespół Jefferson Starship, czyli słynny amerykański zespół, który powstał niejako na gruzach psychodelicznego Jefferson Airplane, więc szykuje się muzyczna uczta. Gdyby ktoś nie mógł wybrać się do Katowic, to tego samego dnia w warszawskiej Stodole zagra zespół Happysad, który, jak wiemy, niedawno wydał bardzo dobrą płytę Pierwsza Prosta, którą będzie właśnie promował między innymi na koncercie w warszawskiej Stodole 17 października. A dzień później do Stodoły na swój pierwszy koncert w ramach Trasy Pomarańczowej wkroczy Kult. Ja prawdopodobnie nie będę 18, a 19 października na Kulcie w sobotę, przepraszam, w Stodole. Dodam jeszcze, że Kult zagra w Stodole również w listopadzie, bodajże 15 i 16, a za każdym razem supportować ich będzie zespół Ziembul, który, co ciekawe, w dniu pierwszego koncertu Kultu w Stodole i pierwszego koncertu i w roli supportu na tegorocznej trasie w Warszawie wyda swoją nową płytę W niebo zwątpienie.
którą Wam polecam, podobnie jak i twórczość zespołu Ziembul. Myślę, że zespołu Kult nikomu z tu obecnych polecać nie muszę. Ja się na niego wybieram. Do Kultu jeszcze wrócimy, ale zanim wrócimy do Kultu, powiem jeszcze o dwóch innych zespołach, też dla mnie bardzo istotnych, ważnych, zespołach polskich, rockowych. Pierwszym z nich jest zespół Big Cyc, który zagra swój akustyczny koncert, z którym to już od 2 lat gra po różnych scenach kraju. Jak sama nazwa wskazuje, są to akustyczne aranżacje, akustyczne wersje ich przebojów, ale także utworów mniej oczywistych. Ja jeszcze tego projektu, tego koncertu akustycznego nie widziałem. Zamierzam nadrobić te zaległości 7 listopada w warszawskim klubie bilardowym Falcon. Co ciekawe, to ten koncert będzie połączony z urodzinami Krzyśka Skiby, lidera formacji, choć on te urodziny chyba miał tak naprawdę w lipcu 60, ale długo je świętuje, więc czego nie świętować ich jeszcze w listopadzie w Warszawie. W Warszawie również wybieram się na koncert kolejny innej legendy, absolutnej legendy polskiego rocka, polskiego bluesa, polskiego blues rocka, czyli zespołu Dżem, który zagra w Stodole dwukrotnie, 22 i 23 listopada. Ja prawdopodobnie będę na pierwszym z tych koncertów. Będzie to mój pierwszy klubowy koncert Dżemu, który zobaczę już jak wokalistą jest Sebastian Riedel. Widziałem wprawdzie Sebastiana Riedla w roli wokalisty zarówno na koncercie w Spodku na 45-leciu zespołu, kiedy to symbolicznie przejął pałeczkę od Macieja Walcara, jak i w lipcu na Warsaw Rocks, ale jeszcze na samodzielnym klubowym koncercie jego w roli wokalisty Dżemu nie widziałem. A dzień później nie mogłem pójść na ten koncert, tak jak powiedziałem, Dżem gra 2 dni z rzędu, dlatego że dzień później również są dwa inne koncerty. Tutaj jeszcze mam dylemat, na co się wybrać, ale raczej postawię ponownie na Kult, bowiem Kultu w Spodku katowickim również nie widziałem chyba nigdy, a jest to zawsze takie kulminacyjne, największe, najważniejsze dla wielu miejsce na tej trasie pomarańczowej, tak zwanej, więc bardzo bym chciał tym razem również tego doświadczyć i zobaczyć Kult w Spodku. Tego samego dnia jest również koncert zespołu Dire Straits Legacy, który oczywiście nawiązuje do twórczości Dire Straits. Zresztą jest tam jeden muzyk, Alan Clark, ze składu oryginalnego tego zespołu. Wybierałem się na nich już rok temu, ale jednak nie udało mi się dotrzeć, więc nie wiem, czy w tym roku też mi się uda, no bo tak jak powiedziałem, oni grają tego samego dnia co Kult w Spodku, oni grają w warszawskiej Arenie Ursynów, ale dzień później, 24 grają w hali Orbita we Wrocławiu, więc być może pojawi się tam. Na pewno zamierzam pojawić się 30 listopada na koncercie t.love, który jak co roku zagra w Stodole. T.love cały czas świętuje już od 2 lat hucznie swoje <laughs> 40-lecie, teraz już 42-lecie można powiedzieć. Więc w Stodole możemy oczywiście spodziewać się nie tylko utworów z najnowszej, świetnej płyty Hał Hał, ale generalnie przekroju ich twórczości, w tym wielkich hitów, evergreenów polskiej muzyki rozrywkowej, nie tylko rockowej, chociaż oczywiście głównie. Oczywiście takich evergreenów muzyki rockowej jeszcze więcej w swoim katalogu przebojów ma formacja Lady Pank, na której koncert wybieram się 7 grudnia także do warszawskiej Stodoły. Jak widzicie, Stodoła jest takim miejscem tutaj głównym, jeżeli chodzi o jesienne koncerty. Zresztą to w ogóle jest klub, w którym bywałem w życiu najczęściej, jeżeli chodzi o koncerty. Ale do Stodoły jeszcze wrócę. 7 grudnia Lady Pank zagra jeden ze swoich, przepraszam, dwóch grudniowych koncertów w tym miejscu, a odbędą się one w ramach świętowania jubileuszu płyty Ohyda, z której to repertuar te koncerty zdominuje. Ja wybieram się na pierwszy z tych koncertów, drugi z 13 grudnia, a tego dnia być w Stodole nie będę mógł, bowiem wybieram się do Areny Ursynów na koncert mojej ulubionej, żyjącej wokalistki Bonnie Tyler. Walijka właśnie w Arenie Ursynów wystąpi tego dnia w ramach świętowania trasy Total Eclipse of the Heart, czyli jej największego przeboju 40-lecia, no już trochę więcej 40-lecia, bo to jest rok wydania bodajże 83, ale ja na koncercie Bonnie nigdy nie byłem. Podobnie jak na Dire Straits Legacy wybierałem się na nią w poprzednim roku, nie udało mi się. Mam zatem nadzieję, że w tym roku już bez problemów dotrę. A takim ostatnim akcentem koncertowym tej jesieni, być może ostatnim, ale takim ostatnim zaplanowanym jest koncert również w Stodole, dzień po Bonnie, 14 grudnia w Stodole wystąpi zespół Ira. Co ciekawe, to jej lider Artur Gadowski supportował w 1998 roku Briana Maya, gitarzysta Queen na jego koncercie, także w Stodole, a był to mój w ogóle pierwszy koncert zagranicznego artysty, który widziałem, więc siłą rzeczy Artur Gadowski był pierwszym artystą, którego widziałem w Stodole w ogóle, a w tym roku będzie prawdopodobnie artystą, którego w tym roku w Stodole zobaczę po raz ostatni. A jeszcze kończąc wątek Stodoły, to być może pamiętacie, jakiś czas temu robiłem wywiad z Michałem Białowąsem, czyli świetnym fotografem, który robi zdjęcia właśnie głównie na potrzeby klubu Stodoła przy okazji ich koncertów, a w najbliższym czasie mam zamiar przeprowadzić wywiad, który planuję od pewnego czasu już z panem Darkiem, czyli jednym z ochroniarzy w Stodole, bowiem temat ochrony podczas koncertów myślę, że dla wielu również będzie ciekawy. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego koncertu, mam nadzieję, że nie pomyliłem żadnej daty. Na wszelki wypadek w opisie tego filmu raz jeszcze te koncerty chronologicznie zaprezentuję, dając ich daty i miejsce. Jeżeli przy miejscu nie jest napisane miasto, to znaczy, że on odbędzie się w Warszawie, tam gdzie odbędzie się większość koncertów.
Większość będzie miała miejsce w Stodole, większość to polscy artyści, wszystkie będą się na jesieni. Być może nie na wszystkie dotrę, pewnie dojdą jakieś inne jeszcze te koncerty, na których się pojawię, chociażby te, które daje Krzysztof Cugowski z zespołem Mistrzów w ramach trasy 55 lat na scenie, a które dodatkowo będą jeszcze teraz wzbogacone o repertuar z jego najnowszej, świetnej płyty Wiek to tylko liczba. Z pewnością będę też na koncertach w klubie Bielska, który Wam nieraz polecałem i który polecam po raz kolejny, Bielska 30 dokładnie, mieszczący się na ulicy Bielskiej 30. Zresztą co ciekawe, to dziś pierwotnie miałem zaplanowany wywiad z jego właścicielem, Staszkiem Sygnarskim, ale Staszek jest chory, więc ten wywiad zrobimy w innym terminie. Do Bielskiej Was zachęcam. Tam są koncerty wprawdzie nie rockowe, jazzowe, poetyckie, piosenki aktorskiej, literackiej, satyrycznej, także muzyki klasycznej, ale z pewnością warto do tego miejsca zaglądać. Generalnie warto chodzić na koncerty, nie tylko te, o których powiedziałem, ale wszystkie, które będą miały miejsce nie tylko jesienią tego roku, ale w ogóle. Jestem bardzo ciekaw Waszych wyborów, Waszych planów, Waszych typów, na co Wy się wybieracie. Napiszcie proszę mi w komentarzach, które Wasze plany pokrywają się z moimi, a o czym może nie powiedziałem, jaki koncert pominąłem, a warto było o nim wspomnieć. Z pewnością takie też w mojej subiektywnej liście się znalazły. I zachęcam Was oczywiście do tego, żebyście regularnie wchodzili na mój profil i śledzili mój profil na Facebooku, profil dziennikarski Michał Bigoraj, popiszmy i porozmawiajmy o muzyce, dlatego że większość, a może nawet wszystkie te koncerty będą w jakiś sposób zrelacjonowane, także sfotorelacjonowane, ukażą się zdjęcia podczas nich zrobione, znakomite, bo głównie nie mojego autorstwa. Zatem warto ten profil śledzić także po to, żeby zapoznać się z moimi spostrzeżeniami i z dokumentacją tych koncertów, o których tu dzisiaj powiedziałem. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam Was także do śledzenia, komentowania, subskrypcji, udostępnienia tego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ta moja społeczność będzie coraz większa. Zatem mam nadzieję, że widzimy się w tym samym składzie albo jeszcze większym za tydzień. A póki co mam nadzieję z wieloma z Was zobaczyć się na koncertach. Na koniec jeszcze odsyłam Was do mojej strony, o której dawno nie mówiłem, michalbigoraj-o muzyce.pl. Są tam informacje na temat usług muzycznych, które świadczę, dziennikarskich, marketingowych, reklamowych, a także na temat mojej twórczości. Oczywiście można również wesprzeć mój profil na Patronite, do którego link znajdziecie w opisie do tego filmu oraz w pierwszym przypiętym komentarzu. A za dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!